For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right.
Witam Państwa serdecznie. piętnastego lutego, Paulina Bogdan, zapraszam na informacje. Przy ulicy Piłsudskiego w Wałbrzychu mieszkańcy borykają się z problemem zmarzniętych rur, co było powodem pęknięcia jednej z nich i wyciek szerokim strumieniem wody do piwnicy. Lokatorzy daremnie szukali pomocy w M Z B oraz w wodociągach, a woda szósty dzień z rzędu robiła bajkowe wzory na piwniczych ścianach. Szczęście w nieszczęściu, że budynek połączony był systemem wodnym z domem obok i zupełnie przypadkowo zjawili się pracownicy wodociągów w celu zamknięcia wody do sąsiedniego budynku. Po naszej interwencji pracownicy biura klienta M Z B obiecali, że przy budynku zostanie postawiony przenośny szalet.
Zamarznięcia rur wodnych, jak i kanalizacyjnych w budynkach mieszkalnych wydają się już tak naturalną rzeczą, jak to, że woda płynie z kranu latem. Kilkaset zgłoszeń z terenu całego Wałbrzycha przytłoczyły służby odpowiedzialne za usuwanie awarii. Z relacji wszystkich osób, do których dotarliśmy, wynika, że muszą być wynajmowani podwykonawcy, którzy przyjeżdżają do zamarzniętych rur. Zima, póki była łagodna, pozwoliła zaoszczędzić na utrzymaniu miasta i budynków. Jednak kiedy tylko nastał siarczysty mróz, awarie występowały jedna za drugą. Podobnie było w przypadku budynku mieszkalnego przy ulicy Piłsudskiego dwa A. Jednak początkowo wcale nie chodziło o zgłoszenie zamarzniętych rur. Pan Adam twierdzi, że przez kilka dni dzwonił bezskutecznie do administracji budynków, jak i do wodociągów. Po to tylko, żeby ktokolwiek przyszedł do pękniętej w piwnicy rury wodnej, z której strumieniem lała się woda.
W środę pękła rura, yy, ogólnie w tamtym, yy, dwa tygodnie temu pękła rura, yy, zamarzona woda i z A D M u przyszli panowie, naprawili to. No i po, pochodziło to, ja wiem, niepełny tydzień i znowu zamarzona woda, ale teraz zamarzona woda główna, która, rura, która doprowadza wodę do budynku przed wodomierzem. No i leciała woda środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela i dzisiaj o godzinie w pół do czwartej dopiero przyszli, zakręcili wodę. Dzwoniłem do Urzędu Miasta, dzwoniłem do wodociągu, dzwoniłem do Straży Miejskiej, dzwoniłem do Straży Pożarnej, do A D M u chyba z dwadzieścia razy, no, do dyrektora M Z B K na Biały Kamień.
Jeśli chodzi o budynek Piłsudskiego dwa A, to sytuacja wyglądała w ten sposób, że w dniu trzecim i czwartym lutego były zgłoszenia zamarznięcia instalacji wodnej i te zamarznięcia zostały usunięte na następny dzień po otrzymaniu zgłoszenia. W dniu dziewiątego lutego było zgłoszenie o zamarznięciu instalacji wodnej, jednakże służby techniczne stwierdziły, że niestety ta instalacja już jest w tak, takim stanie, że nie można jej rozmrozić. Zgłoszenie, to co Pan mówi, zgłoszenie o pęknięciu instalacji mieliśmy w dniu trzynastego lutego. I to było jedyne zgłoszenie od lokatorów.
Efekty tego, że przez sześć dni z pękniętej rury mocnym strumieniem wypływała woda, można zauważyć na ścianach budynku, na których powstała kilkucentymetrowa warstwa lodu. Lód i szron stopniowo posuwał się od piwnicy aż po kondygnację pierwszego piętra, tworząc bajkowe wręcz scenerie. Nawet pajęczyny, które były w budynku na każdej ze ścian, tworzyły fantazyjne wzory. Mimo tego, że efekt wizualny był bardzo ładny, to problem pozostawał problemem.
No, przyszedł, zobaczył i poszedł. No to nie należy do nich, to należy do wodociągów. A pan, pan, a kierownik, który rozmawiałem w Ademie na Mickiewicza, powiedział, że oni nie mają, bo to jest spółka, oni nie mają wpływu na nich. Jak przyjdą, zrobią, to zrobią.
Mieszkańcy budynku przy ulicy Piłsudskiego stracili już cierpliwość i wiarę, że ktokolwiek zainteresuje się ich losem. Przypadek sprawił, że w piwnicy pojawili się pracownicy wodociągów, którzy chcieli jedynie zamknąć zawór wodny do innego budynku połączonego systemem wodnym z domem przy Piłsudskiego dwa A.
No i dopiero interwencja wodociągów gdzieś, gdzie pod piątką Piłsudskiego odmrażali wodę, więc ktoś się zainteresował i przyszli zakręcić wodę.
No ale jak pan chodził tam, to co mówili?
No, że ktoś, że na, że na razie, pani w wodociągach mi powiedziała, że Wałbrzych, Wałbrzych tonie w wodzie i nie mają ludzi, dopiero jak będzie mieli, będą mieli ludzie, to ktoś podjedzie i to zrobi. Ja mówię, pani, ale woda się leje, pełna piwnica jest, co pan widział zresztą? No, kazali czekać, no i tylko tyle. Nie ma, nie mamy, obecnie nam kanalizacja zamarzła, nie mamy jak się załatwiać. Yy, nie mamy wody beczkowozu, nie ma jak chodzę o kulach, nie mamy jak sobie nawet zorganizować wody. No Biedronka zamknięta, nie ma gdzieś kupić wody. Ja nie będę wydawał, żyjąc z renty sześćset złotych, kupował wodę za złotówkę, prawda, w sklepie.
Ósmego dnia, kiedy nikt nie zainteresował się tym, że lokatorzy są bez wody pitnej i bez dostępu do ubikacji, mieszkańcy kamienicy razem z panem Adamem, który porusza się o kulach, postanowili sami spróbować odmrozić zlodowacone rury. Ze strony biura obsługi klienta M Z B dowiedzieliśmy się, że ma być postawiony przy bloku przenośny szalet.
W okresie od pierwszego lutego była bardzo znaczna liczba zamrożeń. Tak naprawdę pracownicy pracują w soboty, w niedzielę, od rana do wieczora. Oprócz tego korzystamy z usług firm zewnętrznych. Jest to ciężka sytuacja zarówno dla administratorów, jak i, jak i dla lokatorów. Jeśli chodzi tutaj o ten budynek Piłsudskiego dwa A, to w dniu trzynastym dostaliśmy informację, że kanalizacja jest nieczynna. Została zamówiona tam ubikacja przenośna Tojtojka.
Problem wydaje się bardziej poważny, ponieważ okazuje się, że piwnica kamienicy jest dwupoziomowa, a na chwilę obecną cały pierwszy poziom jest zalany wodą, która nie ma gdzie uciekać, co skutkuje przemakaniem starych ścian i fundamentów. Na chwilę obecną w piwnicy jest około dwóch metrów wody i lodu.
Bo, bo tam jest jeszcze jedno, znaczy tam jest takie pół piętra jeszcze, były drzwi, które wychodziły na, na podwórko, ale wspólnota, która tutaj yy, remontowała ten budynek tutaj, nie wiem, nie wiem jak to się stało ogólnie, że kierownik A D M-u niby że wyraził zgodę na to, żeby nam drzwi zamurowali od bramy. Więc mamy tylko jedną tutaj klatkę schodową i stąd wyjścia. Mieliśmy dwa wyjścia z drugiej strony. Powiedzieli, że tu wspólnota zadecydowała tak, że z tego co wiem, to jakaś tam ilość od budynku należy do tego budynku, prawda? To się okazało, oni kazali zam zamurować bramę i to wszystko. No i tam nie można nawet zejść na dół, gdzie były tam kontenery wynoszenia do śmieci, prawda?
No tak, ale ta, ta woda jakoś tam przeciekała, czy?
Nie, nie, nie. Ta woda teraz się tam będzie zbierała, ponieważ tam jest zamurowane, tam nie ma nawet ujścia, na, na dwór nie ma ujścia nigdzie, prawda? Ta woda teraz. Dopóki te, ktoś tego nie wypompuje, to tak będzie cały czas. Pan z wodociągów poinformował mnie, że do wiosny tego nie zrobią. Co nie?
Została zalana piwnica w tym budynku. Podjęliśmy czynności mające na celu przede wszystkim pozbycia się wody. Został wybity otwór i celem właśnie wypłynięcia tej wody z piwnicy. Następnie zostaną dokonane oceny techniczne tego budynku, czy nie doszło do jakiegoś uszkodzenia.
Fachowców, których zatrudnia Miejski Zarząd Budynków, w większości przypadków łatwo poznać po wykonanej lub teoretycznie wykonanej pracy, tak jak w przypadku oświetlenia na klatce schodowej w kamienicy przy ulicy Piłsudskiego dwa A.
Zapali się budynek, no i dopiero wtedy będzie, no nie można, mówiłem, nie ma, nie ma, w piwnicy nie ma światła w ogóle, nic nie zrobione. Zgłosiłem w A D M-ie, że nie ma, nie ma światła na korytarzu, to przyszli deseczkę założyli, no widział pan, nie najlepiej pan to sfilmuje i pokaże panu komuś, bo
W budynku przy ulicy Piłsudskiego dwa A jest bardzo duża dewastacja budynku, zarówno osób tam przebywających, jak i mieszkających. Instalacja elektryczna została zdewastowana i wyrwana. Na dzień dzisiejszy, po otrzymaniu informacji od Państwa, podjęliśmy działania mające na celu zrobienie tam punktu świetlnego, na razie tylko w pomieszczeniu klatki schodowej oraz wyłącznika. Zresztą to już jest zrobione. Natomiast na pewno tutaj ważną jest rzeczą, żeby osoby mieszkające, jak i osoby przychodzące, żeby dbały o tą nieruchomość, a nie niszczyły ją. Tu jest pokazany przykład naprawdę dewastacji mienia gminnego, który nie powinien mieć miejsca.
Co na to M Z B? Kto poniesie konsekwencje tego, że nikt nie zareagował na wezwania mieszkańców, utratę wody liczonej w co najmniej kilku metrach sześciennych, czy ewentualnego naruszenia konstrukcji budynku, nie mówiąc już o wyziębieniu całej kamienicy?
ileś tam metrów sześciennych tej wody naleciało. Już nie mówię o skut-, już, już nie mówię o skutkach, ale mówię o tym, że można było to od razu zakręcić i teraz ktoś, zarządca budynku, miałby łatwiej to do zrobienia. A teraz niech pan zobaczy, jaka jest sytuacja. Woda zamarzła w piwnicy, teraz żeby to wypompować, trzeba odmrozić tą wodę. Nie wiem, jak oni to zrobią. To po pierwsze. Za-, zamarzły nam rury teraz od, od ubikacji. No to ja nie, ja sobie tego nie wyobrażam teraz, jak to będzie.
No,
Bo dopóki tam nie zamarzło od, od tej wody.
to było dobrze, to ubikaty nam działały normalnie, wody tylko nie było i ta woda leciała, ona sukcesywnie, ta dziura w tej rurze, sukcesywnie ta woda coraz szybciej leciała, doszło do tego, że w niedzielę strumień był na pięć metrów. No widział pan, aż po ścianie leciała na ten, na klatkę schodową. Cała klatka schodowa jest biała. Jakby wodociągi zareagowały od razu, to nie byłoby sprawy, myślę, bo Adam by przyszedł, zrobił, podłączyłby rury, czy odmroziłby i sprawa była załatwiona. Kwestia wymienienia tej rury była tylko. Albo zakręcenia wody ogólnie, żeby woda się nie lała. Całe szczęście, że ja trzymam w ogródku drewno, opał, a teraz jakby ktoś trzymał w piwnicy, to ja sobie tego nie wyobrażam. No jak tam zejść, no zresztą tam nawet nikt nie schodzi, bo tam nie ma światła, wie pan, tam ludzie od nas z bloku nikt nie chodzi do piwnicy, nie korzysta. Badałem, robiąc światło, na klatce schodowej zrobił nam trzy żarówki po prostu na w każdym półpietrze i to wszystko i powiedział, że w piwnicy światła nie będzie robił.
Rak piersi jest jednym z najczęstszych powodów umieralności kobiet w Polsce. Każdego roku notuje się około dwunastu tysięcy nowych zachorowań. Co roku na raka piersi umiera ponad pięć tysięcy kobiet, głównie z powodu wykrycia choroby w zbyt zaawansowanym stadium. Od czternastu lat w Wałbrzychu istnieje Stowarzyszenie Ochrony Zdrowia Profemina, dlatego postanowiliśmy sprawdzić, jak to teraz wygląda. Profemina zajmuje się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku profilaktyką chorób nowotworowych piersi oraz propagowaniem wiedzy. Członkowie stowarzyszenia zachęcają do bezpłatnego uczestnictwa w badaniu palpacyjnym piersi, naukę samobadania oraz badania U S G.
Wykonujemy zarówno badania profilaktyczne nowym aparatem U S G, który tutaj obok nie widać. Wykonujemy tą sondą badania przede wszystkim piersi, bo taka jest nasza idea działania, to znaczy zajmujemy się profilaktyką raka piersi i chorób nowotworowych głównie wśród kobiet. Natomiast możemy również wykonywać badania profilaktyczne czy badania diagnostyczne tarczycy, bo ta sonda na to pozwala.
Swoją siedzibę mają na ulicy Sokołowskiego w Szpitalu Górniczym, ale także dysponują przenośnym aparatem ultrasonograficznym, dzięki któremu wykonują również badania w terenie.
Ciągle jeszcze jest pewna grupa osób, do których nie jesteśmy w żaden sposób w stanie dotrzeć, bo po prostu ten strach jest duży. My wychodzimy również poza Wałbrzych, umawiamy się z lekarzami rodzinnymi albo z urzędami gminnymi poza miastem, w mniejszych ośrodkach, na przykład w ubiegłym roku mieliśmy taką akcję w Dobromierzu, gdzie wykonujemy badania na miejscu. Od niedawna mamy ten taki kompaktowy, fajny jak komputer, aparat U S G, wcześniej to była wielka skrzynia, ale z nią też żeśmy zjeździli sporo, <laughs> spory kawałek regionu, wykonując badania na miejscu. Więc ten taki czynnik trudności z dojazdem też odpada.
Takie wspaniałe urządzenie, ponieważ nie jest urządzeniem inwazyjnym. Jest to delikatne badanie, nie sprawia bólu i Jest po prostu przyjemnym badaniem.
O tym, jak przebiega badanie, ile jest chętnych kobiet oraz o działalności stowarzyszenia mówiła nam Ewa Kwaśny, prezes Stowarzyszenia Profemina.
Nasze działania polegają nie tylko na wykonywaniu badań, przede wszystkim polegają na różnych działaniach edukacyjnych, szerzących ideę profilaktyki. Zwracamy uwagę przede wszystkim na wyuczenie pań już od uczennic, młodych dziewcząt w szkołach ponadgimnazjalnych, techniki samobadania piersi. Do tego służą nam takie wzory, fantomy, również tutaj pokazane, takie i inne modele, w których znajdują się nieprawidłowości mogące symulować zmiany chorobowe w, w prawdziwych gruczołach piersiowych.
Ze stowarzyszeniem współpracują również lekarze. Udało nam się porozmawiać z Barbarą Matuszyk, lekarzem radiologii, która opowiedziała nam o badaniu, o tym, dlaczego kobiety się boją.
Znaczy badania profilaktyczne U S G wykonujemy tutaj dla kobiet niezależnie od wieku. Oczywiście dla kobiet młodych obowiązkowo i dla kobiet starszych jako badanie uzupełniające do mamografii, do badania mamograficznego, ewentualnie zwiadowcze badanie, dzięki któremu możemy zadecydować, czy jest potrzebna mamografia w danym przypadku i jakie dalsze postępowanie profilaktyczne. Czyli jest to takie badanie zwiadowcze dla starszych pań. W większości kobiety już są zorientowane, ale to zwykle są te, które chcą się tym zainteresować. W związku z tym te zwykle już są wyedukowane i mniej więcej potrafią y, zrobić sobie samo, y, samo badanie i też mają tę świadomość, że trzeba to badanie U S G wykonać. No ale tak jak doktor tu mówiła, większość jednak kobiet cały czas jest opanowana tym strachem i tą niewiadomą. Lepiej nie wiedzieć niż wiedzieć za dużo i nie zgłaszają się na badania. Zwykle są to kobiety jednak spoza, chociaż wiem, może ta świadomość w tej chwili już jest taka, że i kobiety na wsi i w mieście mają mniej więcej taką samą orientację i taką samą świadomość. Także już nie można tutaj wypośrodkować, które bardziej są mm, zainteresowane czy świadome, a które nie. Po prostu chyba to jednak ten strach przeważa nad tymi wszystkimi innymi momentami.
Według osób zajmujących się profilaktyką piersi, każda pacjentka jest w stanie przeprowadzić samodzielne badanie bez użycia specjalistycznych urządzeń.
Dzięki nauce samobadania możemy w zasadzie w najprostszy sposób zdiagnozować jakieś zmiany w naszych piersiach.
Zachęcamy do tego, żeby to był taki nawyk jak mycie zębów czy inne działanie, żeby panie przestały się bać przede wszystkim, bo to jest podstawa. Tłumaczymy, że nie każda zmiana jest zmianą złą. Gruczoł piersiowy jest tak zbudowany, że można w nim znaleźć różne zmiany, które wcale nie są patologiczne, ale trzeba o tym wiedzieć. I właśnie takie systematyczne badanie samej siebie pozwala już na zróżnicowanie, czy to jest coś nowego, czym należy się niepokoić i zgłosić się do lekarza bądź do nas, czy to jest coś, co było od zawsze i nie ma się czym przejmować. I to za każdym razem trzeba albo dookoła, tak spiralnie, albo promieniście od sutka po kolei na boki, tym lżejszym dotykiem, później głębszym i takim bardzo głębokim. No, tu są duże zmiany, tak.
Na środki dla Profeminy w Wałbrzychu i okolicach jest organizowana zbiórka plastikowych nakrętek. Istnieje dziesięć punktów, do których można oddawać zebrane nakrętki, o czym mówiła nam Katarzyna Budzis.
Cała akcja polega na tym, że w Wałbrzychu i okolicach uruchomione zostały takie punkty zbiórki, które mają za zadanie jakby umożliwić przyniesienie do takiego punktu każdemu swoich nakrętek, które ma w domu. W tej chwili w Wałbrzychu na dzień dzisiejszy mamy dziesięć takich punktów zbiórki plus jeden punkt jest w Lubominie.
My również przyłączamy się do apelu, aby kobiety uczestniczyły w badaniach profilaktycznych raka piersi, ponieważ im szybciej zostanie zdiagnozowana choroba, tym są większe szanse na wyleczenie.
Mieszkańcy Wałbrzycha zarzucają radnym, że nie działają w ich imieniu, czego efektem jest złożony wniosek o przeprowadzenie referendum w sprawie odwołania Rady Miejskiej. Z kolei lokalni politycy z Prawa i Sprawiedliwości tym samym radnym i pracownikom wałbrzyskiego magistratu zarzucają nepotyzm. Głównie chodzi o zatrudnione w Urzędzie Miejskim osoby, które są powiązane rodzinnie z władzami miasta.
Gdyby to była córka pana prezydenta, to pewnie byśmy wprost tak nazwali.
Szczególnym przykładem, na który powołuje się posłanka Anna Zalewska, jest zatrudnienie w Urzędzie Miejskim zaledwie przed kilkoma miesiącami Joanny Dobrowolskiej, która przygotowywała plan likwidacji wałbrzyskich szkół, a następnie nad jej projektem głosował radny S L D Zdzisław Dobrowolski, który jest również ojcem pani kierownik.
To jest po prostu nieetyczne. Nie może być tak, że pan radny jest ograniczony, bo no trudno sobie wyobrazić, żeby zaprotestował przeciwko temu, co jego własne dziecko wymyśliło.
Zalewska w swoich wypowiedziach posuwa się dalej, wykazując, że co najmniej dwóch radnych S L D jest uzależnionych od władz miasta.
Proszę Państwa, ja nie chcę nadużywać tutaj swojej wiedzy, ale Państwo dokładnie wiedzą, że każdy z radnych nie tylko ma córkę w urzędzie, ale również różnego rodzaju bonusy od Urzędu Miasta czy od pana prezydenta. Poanalizujecie, sprawdzicie, będziecie wiedzieli, jak kto głosuje.
Co więcej, przypomina o tym, że jeszcze niedawno mówiło się o odcięciu od tego typu koneksji.
Dwa nazwiska z S L D na, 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 na sto procent są związane finansowo z instytucjami miejskimi. Tak po prostu robić nie można.
Odcięliśmy się od tego, prawda? Kończyliśmy aferą, chcieliśmy o tym wszystkim zapomnieć. A teraz zaczynamy znowu przymykać oko na to, że to pomalutku, tak zwyczajnie po prostu wraca.
Odrasta.
Po cichu.
Ponad pięćdziesiąt puszek karmy, prawie czterdzieści worków suchego pożywienia, koce, poduszki i żwirek dla kotów. To dary wałbrzyskiego przedszkola Stokrotka, które zostały przekazane dla schroniska Azyl w Dzierżoniowie. Maluchy z placówki w dzielnicy Podzamcze codziennie przynosiły rzeczy, które przysłużą się bezpańskim zwierzętom. Schronisko Azyl funkcjonuje właśnie dzięki pomocy osób o wielkim sercu. Zima to czas szczególnie trudny dla dzierżoniowskiej placówki, dlatego chętnie przyjmuje dary w postaci karmy i koców.
Teraz obecnie psom gotujemy. Gotujemy im ciepłe posiłki, rano dostają, a później dostają suche, dostają ciepłą wodę z olejem, ponieważ wtedy woda nie zamarza i to jednak jest bardziej kaloryczne, kiedy, kiedy ten olej wypijają z tych miskach z wodą.
W podzięce za przekazane dary wraz z przedstawicielami schroniska przedszkole odwiedził gość specjalny. Szczeniaczek szybko zadomowił się wśród maluchów, a nawet zyskał imię. Dzieci jednogłośnie orzekły, że suczka powinna nazywać się na cześć przedszkola Stokrotka. Placówka ta kładzie duży nacisk na wychowanie maluchów pod kątem opieki nad zwierzętami. Dlatego właśnie akcja odbiła się w przedszkolu tak szerokim echem.
Akcja wzięła się z miesięcznika Bliżej Przedszkola. Tam była akcja pod tytułem Podpisz pieska. Głównie chodzi o to, żeby nie gubić zwierzaczków, prawda? Żeby miały podpis, miały dane swoje do właściciela. I w zasadzie pociągnęłyśmy to do tego i stworzyła się piękna akcja Podpisz pieska łącznie z akcją charytatywną dla schroniska Azyl.
Wesoła Stokrotka nie chciała opuszczać przedszkolaków. Dzieciom również nie przyszło łatwo pożegnanie z pupilem. Szczeniaczek wrócił jednak do swojego azylu, gdzie będzie czekał na nowego pana. Dzięki podopiecznym przedszkola i przekazanym darom oczekiwanie to będzie jednak dużo łatwiejsze.
Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam już jutro. Do zobaczenia.